Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem na siedem. Tu mamy, tu mamy miodek.
Ale dużo.
Zostawiamy miodek.
Tu jak?
Tu mamy, tu mamy czerw, czyli przed czerw wsadzimy nową ramkę.
Dlaczego?
No bo tak mamy zrobić, że będzie miód, potem nowa ramka, a potem zaczyna się gniazdo, czyli tam, gdzie jest czerw.
Czerw miód? Aha, okej. Okay. Okej.
Tak, tu jest czerw i jest mateczka.
O, gdzie?
Tu.
I jaka fajna. Żywa.
Nie będziemy jej na nowo malować,
Dobra. Dlaczego?
no bo jest zimno, nie będziemy przedłużać.
A, w sensie, że dzisiaj, w sensie później będzie po prostu malowanie, tak? Myślałam, że w ogóle.
Tu jest czerw.
Tu jest mateczny chyba? Nie, to są po prostu takie te.
Nie, to są takie. I tu jest czerw.
No dobrze. To dobrze, to znaczy, że jest
I jest, i jest miód, i jest, i jest trochę pierzgi.
trochę pierzgi chyba. Kiszonka.
Kiszonka, kimchi. Tu jest też sporo miodu i jest czerw. I nie nabudowały na razie nic na dole, więc bardzo ładnie. A tu jest miód i jest, i jest co? I jest trochę pierzgi. I tu jest sam miód.
Mhm.
Przytrzymaj go proszę. Ją.
Tak? Jest. Dużo go.
Tu jest, tu jest miód i tu jest miód.
Te zamknięte to też miód, nie?
Tak, tu jest pełno miodu i tu jest pełno miodu. To zrobimy tak. Dwie z miodem,
O, tu larwy widać chyba. Albo nie, to reszta.
trzy z miodem. Tu wsadzę jeszcze jedną nową, przepraszam.
Ko?
Trzy z miodem. Tu już był czerw. To, to, to. I tamtą wsadzisz na koniec, jak będzie miejsce, a ja teraz zamykam.
Dobra. Eee, na koniec to jest od lewej?
Tu, tak.
Dobra.